Pacjenci zazwyczaj byli w szoku. Pierwsze ich to było wow, jak zobaczyli to, że nie spodziewali się, że to jest aż tak duże. Zobaczenie takiego modelu oraz wykorzystanie go w edukacji zdecydowanie pozwala na łatwiejszy kontakt z pacjentem, na lepszą współpracę, a co za tym idzie, szybsze wyleczenie i lepsze wyniki operacji.
Znajdujemy się w Ośrodku Medycznych Technologii trzy D. Jest to pierwsze przyszpitalne centrum druku i mieszanej rzeczywistości w Polsce. Drukujemy tutaj pomoce dla lekarzy w wykonywaniu procedur diagnostycznych i terapeutycznych. Maszyny, które tutaj mamy, szczególnie ta drukarka, przy której stoimy, jest unikalna na skalę świata. Takich egzemplarzy jest tylko kilka. Jest to najwyższy model. To jest najnowsza drukarka dedykowana do drukowania organów i narządów, które są fizyczną pomocą dla lekarzy. Maszyna ta jest w stanie drukować z takich materiałów, które nie tylko pozwalają, aby model wyglądał jak naturalny organ, ale również aby w dotyku jego przypominał, albo nawet w przypadku nacinania, rozpreparowywania, rozwiercania, aby jak najbardziej naśladował ludzkie tkanki.
Tutaj mamy guz nerki, natomiast samą nerkę zrobiliśmy przezroczystą, żeby było widać struktury, które znajdują się wewnątrz. Z innych modeli drukowane na, w plastiku, które wykorzystaliśmy do edukacji pacjentów przed dużymi zabiegami.
Jesteśmy przy stacji modelowania trzy D. To właśnie w tym miejscu przygotowujemy nasze modele trzy D. Przekształcamy obrazy medyczne, takie jak na przykład obrazy tomografii komputerowej. Następnie po procesie segmentacji robimy rekonstrukcję trójwymiarową takich masek. Tutaj widzimy tętniak i wielki krwiak. Następnym krokiem jest wysłanie takiego obiektu do drukarki trzy D i przyporządkowanie materiału, z którego chcemy, z którego chcemy drukować. Czas wydruku takiego obiektu zależy przede wszystkim od jego rozmiaru. Taki czas waha się od kilku godzin do nawet kilku dni.
Drukowaliśmy naprawdę dużo tych modeli i dla każdego pacjenta był przygotowany jego własny tętniak i jego własny model. I tacy pacjenci z wykorzystaniem właśnie takich modeli trzy D mają zupełnie inny obraz swojej choroby. Pacjenci byli najbardziej zaskoczeni wielkością oraz potem już po całej rozmowie mówili, że pozwalało im to też lepiej zrozumieć sam przebieg operacji.
W skład naszego zespołu wchodzą lekarze zabiegowcy, lekarze chirurdzy, wchodzą radiolodzy. Mamy również studentów, którzy pomagają nam przy, przy wykonywaniu tych modeli czy przy wykonywaniu e, obróbki takich modeli. No, zawsze się cieszymy, jeżeli jesteśmy w stanie pomóc innym kolegom lekarzom, innym kolegom zabiegowcom, aby wykonali swoją pracę, poprawiając jakość w szybszy, lepszy sposób, aby ostatecznie właśnie to pacjent zyskał, że ta operacja trwała trochę krócej, że została lepiej zaplanowana, że wszystko było przemyślane przed rozpoczęciem procedury.